Cześć, witamy wszystkich, a moim dzisiejszym gościem na kanale jest Oskar Hertman, CEO agencji Pirk Spark, która, muszę przyznać, w tym roku otrzymała jedno z tych najlepszych oznaczeń Allegro, czyli Quality Champion. No i Oskar dziś zaprezentuje narzędzie wspierające liczenie rentowności, pokaże, jak liczyć zysk na Allegro i koszty, pokaże, jak liczyć koszty produktu i kategorii. Także Oskar, scena jest Twoja.
Dziękuję Ci bardzo, Dawid, za takie super intro. Pozwolę sobie przejść od razu do prezentacji i do tematu. I dzisiejszym tematem i tym, o czym chciałbym opowiedzieć, będą koszty na Allegro i zysk na Allegro, ale przede wszystkim jak to liczyć, jak to raportować i dlaczego analizować z perspektywy każdego produktu i każdej kategorii, a nie tylko konta. Ale zanim przejdziemy do merytoryki, dlaczego uważam się za odpowiednią osobę, która może mówić o tym, jak raportować te koszty oraz jak zarządzać tym zyskiem na Allegro. Otóż od prawie 6 lat prowadzę agencję wyspecjalizowaną w obsłudze sprzedających na Allegro. To jest jakby jedyna usługa, w której się rozwijamy, w której chcemy być najlepsi na rynku. No i do dnia dzisiejszego przez nasze ręce, że tak powiem, przeszło już ponad 800 kont czy 800 klientów, z którymi współpracowaliśmy, dla których zwiększaliśmy zyski lub przychody. Ale drugą bardzo ważną rzeczą jest to, że stworzyliśmy narzędzie, które ma analizować dane o wiele lepiej niż człowiek, ma schodzić bardzo głęboko do rentowności każdej oferty, każdego produktu. No i tutaj na ten moment mamy już ponad 1000 użytkowników, dla których mierzymy rentowność, dla których analizujemy te dane. No jesteśmy w stanie weryfikować, czy też sprawdzać to, co najbardziej wpływa na koszty i co najbardziej wpływa na efekty na tych kontach, czy też osiągany zysk. Ale przechodząc do merytoryki. Czym jest zysk na Allegro? I teraz pokażę bardzo prosty graf, który każdy przedsiębiorca, każdy sprzedający pewnie dokładnie zna. Mianowicie zysk, w tym przypadku zysk Allegro, bo tak to nazywam, no to są przychody osiągane na Allegro minus koszty osiągane na Allegro. I wtedy wychodzi nam ten zysk allegrowy, jak ja to nazywam, no bo oprócz tych kosztów allegrowych jako przedsiębiorcy macie o wiele więcej kosztów, takich jak obsługę klienta, takich jak ceny zakupu czy ceny produkcji, dlatego to nie jest taki prawdziwy zysk, a zysk allegrowy. I teraz na potrzeby liczenia, na potrzeby raportowania i też tworzenia naszej aplikacji, my sobie te koszty rozdzieliliśmy na koszty organiczne Allegro i koszty Allegro Ads. I to jest jakby bardzo ważny graf, który chciałbym, żebyście zapamiętali, no bo te koszty Allegro Ads uważamy, że zawsze warto oddzielać, no bo jest to duża dźwignia, jakby duży element tego, co wpływa na te koszty Allegro. Jeszcze jedna rzecz, o której chciałem powiedzieć, czyli czym jest stosunek K do P, o którym często będę mówił. Stosunek K do P no to jest stosunek kosztów do przychodów, czyli jaki procent stanowi faktura kosztowa do przychodu całkowitego, jaki osiągacie. I teraz prosty przykład. Jeżeli osiągacie przychód na poziomie 100 tysięcy złotych, wasz stosunek kosztów do przychodów wynosi 15%, no to na fakturze Allegro zostawiacie 15 tysięcy złotych. Jeżeli ten przychód wynosi 200 tysięcy, a stosunek K do P wynosi 22%, no to wtedy tych kosztów macie na poziomie 44 tysięcy, czyli jakby ten stosunek kosztów do przychodów, my używamy go do liczenia, do raportowania oferty, kategorii konta, bo to jest bardzo ważny parametr, którym warto wiedzieć. I teraz co wchodzi w skład kosztów na Allegro, czyli w skład tego stosunku K do P? To są oczywiście wszystkie rzeczy, za które płacicie Allegro, czyli macie w tym prowizję od sprzedaży, prowizję od sprzedaży wyróżnionej, macie w tym Allegro Adsy, opłaty za wyróżnienie, monety, koszty przesyłek, jakby wszystko tych elementów, na których możecie wydawać na Allegro jest bardzo dużo i dlatego my uważamy, że warto to analizować. I istotnym składnikiem kosztów są Allegro Adsy, tak jak mówiłem wcześniej. No i tutaj wizualizacja, jak te Allegro Adsy wyglądają. Możemy mieć reklamę graficzną, możemy mieć kampanię sponsorowaną. Natomiast jakby bardzo ważne jest, żeby te Allegro Adsy liczyć i monitorować osobno. I zaraz powiem dlaczego. Przechodząc do tego, gdzie taką rentowność konta Allegro można sprawdzać. Allegro dodało jako nowość, cały czas się świeci zakładka podsumowanie kosztów, chociaż to takie nowe nie jest, bo już prawie niespełna rok Allegro pokazuje tą zakładkę, w której możemy sobie podejrzeć koszty, na co wydajemy, możemy sobie to sprawdzić dla danych okresów czasowych i tutaj właśnie znajduje się ten stosunek kosztów do przychodów, o którym mówiłem, czyli w tym wypadku 24,5%. I teraz, jeżeli będziemy chcieli sobie zejść w dół i analizować, no to mamy oczywiście te rozliczenia podstawowe, czyli to, co wchodzi w skład tych kosztów organicznych, czyli prowizja od sprzedaży, wystawienie przedmiotu, no ale w sekcji promowanie pojawi się ta kwota, o której cały czas mówię, czyli opłata za kampanię ads. I ona, jak zobaczycie, w tym przypadku stanowi aż 8% osiąganego przychodu. I teraz to, co jest ważne i to, na co musicie zwrócić uwagę, no to, że z tej perspektywy nie jesteście w stanie sprawdzić, na co wydajecie te pieniądze Allegro Adsowe, czyli dla jakiej kategorii, dla jakich produktów. Tutaj do tej zakładki trafia jakby cała kwota i jest przypisywana do konta. Jeżeli chcielibyście sobie sprawdzić, na co wydajecie pieniądze, no to oczywiście idziecie do zakładki Allegro Ads, tam sprawdzacie sobie strukturę kampanii, strukturę grup reklam, którą sobie stworzyliście. No i w zakładce oferty możecie sprawdzić, jaki koszt i jaką rentowność mają te oferty, ale tylko w ujęciu tych danych z Allegro Ads. I teraz jak raportuje to top agencja? Chciałbym Wam pokazać, chciałbym Was nauczyć, jak warto to robić. No bo o ile Allegro jest świetnym ekosystemem i fajnie, że pokazują te dane, fajnie, że dodali tą zakładkę podsumowanie kosztów, no to z perspektywy analizy, wyciągania wniosków czy szukania jakby synergii między tymi wszystkimi kosztami i tego, jak to wpływa na zysk, no to nie jest jednak jakby świetnym narzędziem. Dlatego my posługujemy się tutaj Excelem. No i tutaj są dwie proste zasady, czyli przede wszystkim w kolumnach zapisujecie sobie dany okres czasowy, w tym wypadku miesiące, żeby weryfikować sobie to miesiąc do miesiąca, jak to się zmienia, tak? No bo ważne będzie to, czy to K do P rośnie, czy spada i żebyśmy z takiego, jak ja to mówię, helikopter view mogli sobie to sprawdzić kilka miesięcy do tyłu.
Druga ważna rzecz, no to oczywiście zapisujemy sobie koszty rodzajowo, tak, czyli ile idzie na kampanie sponsorowane, ile idzie na reklamy graficzne, jaka jest prowizja od sprzedaży. Mamy też tutaj kilka dodatkowych takich parametrów, które my wyliczamy dla naszych klientów, czyli oprócz stosunku kosztów do przychodów pokazujemy też stosunek kosztów do przychodów bez adsów, żeby weryfikować, jak te adsy wpływają na ten finalny poziom kosztów. Mamy też tutaj procentowo wyliczone prowizje od sprzedaży, prowizję dopłaty do przesyłek. To też będzie kluczowe, jeżeli Allegro wprowadza takie zmiany, jak wprowadziło ostatnio, że sprzedający będą trochę więcej dopłacać do Smarta, no to ten tutaj właśnie parametr pokaże Wam, jak ta Wasza rentowność się zmniejszyła i w jakim procencie. I o ile można to robić miesięcznie, to w przypadku dużych kont robimy też to tygodniowo, ponieważ ta strategia na Allegro, ona może być w ujęciu tygodniowym, to znaczy w tym tygodniu zwiększymy nakłady na Allegro Adsy lub zmniejszymy nakłady na Allegro Adsy, żeby skupić się bardziej na wyróżnieniach, na monetach i żeby sprawdzić, jak to finalnie przełoży się na nasz przychód, jak to finalnie przełoży się na nasz stosunek kosztów do przychodów. Więc wtedy te parametry spisujemy sobie z systemu i zapisujemy w ujęciu tygodniowym. Potem możemy to też zrobić w ujęciu miesięcznym, jeżeli ktoś w firmie chce patrzeć tylko z tej wyższej perspektywy. No i oczywiście nie byłbym sobą, gdybym Wam takiego Excela nie oddał, więc możecie sobie zeskanować ten kod, pobrać gotowego Excela z przykładowo wypełnionymi danymi, z gotowymi formułami, żebyście mogli od razu takiego Excela wprowadzić do Waszego biznesu i żeby Wasz biznes zarabiał więcej. Ale w czym tu jest problem? No bo o ile pokażemy tą rentowność per konto, no to z perspektywy ustalenia tam strategii produktowej, strategii kategorii, no to nie będzie to super, super analityka. Dlatego to, jak my zdiagnozowaliśmy i ten problem, to jest przede wszystkim brakuje tutaj rentowności dla każdej kategorii, brakuje też rentowności poszczególnych produktów. No i dla nas w oczach jakby tego, co się dzieje w tym roku i co będzie działo się w tym roku pod kątem i zmian na Allegro i jakichś tam zmian czy problemów przedsiębiorców, no to to liczenie per produkt czy per kategoria będzie bardzo, bardzo ważne i jeżeli ktoś tego nie będzie robił, no to przegra, bo nie będzie wiedział, jak zarządzić ceną, jak wykorzystać elastyczność cenową, a jego konkurencja po prostu to zrobi i go prześcignie. Dlatego rozwiązaniem, jakie wymyśliliśmy, no to było napisanie naszej autorskiej aplikacji, żeby oczywiście zwiększyć efektywność prac dla naszych klientów. I teraz aplikacja ma jeden cel, ona ma w głównej mierze wyliczyć zysk dla każdego produktu, dla każdej kategorii, dla całego konta, zrobić to dla każdego dnia, tygodnia, w zależności kto jaki chce zaznaczyć okres czasowy. No i te dane mają być dokładne, no bo aktualnie korzystając z innych narzędzi, czy też z ekosystemu Allegro, no to one super dokładne nie będą. I teraz jak to działa, tak? Czyli chciałbym tutaj wrócić do tego wykresu, czy tego grafu, który pokazywałem wcześniej, czyli przychód, koszty organiczne, koszty Allegro Ads i zysk. I teraz jak działa allespark?
Otóż te koszty organiczne, czyli monety, prowizje, dodatkowe prowizje z wyróżnienia czy strefy okazji, my pobieramy po API, po autoryzacji waszego konta Allegro, przypisujemy je do każdej oferty, do każdej kategorii i do konta. Potem łączymy się z waszymi Allegro Adsami, jeżeli macie je u siebie, poprzez albo naszą wtyczkę, albo prosimy Was o wgranie Excela z tych kampanii do naszego systemu i te kliknięcia, czy całe koszty Allegro Ads znowu podzielimy na każdy produkt. Z tego produktu pobierzemy ID kategorii i przypiszemy wszystkie kliknięcia też dla kategorii, dzięki czemu uzyskamy raport zysku, raport każdej kategorii i każdego produktu. I teraz dlaczego tak mocno jakby ciśniemy to dzielenie tych kosztów ads? Otóż my odkryliśmy na bazie średniej naszych klientów, no, że te koszty kampanii Allegro Ads stanowią od 10 do 30% wszystkich kosztów osiąganych na Allegro. Czasami to jest nawet więcej, czasami to jest mniej, natomiast jakby ten poziom tych kosztów jest bardzo znaczący na tyle, że po zsumowaniu tych kosztów per produkt, per kategoria może się okazać, że o ile w obrębie konta my zarabiamy, mamy fajny stosunek kosztów do przychodów, to na koncie jest wiele produktów, wiele kategorii do zoptymalizowania, bo po prostu na nich nie zarabiacie. I tutaj też przykład w ujęciu dziennym jednego z naszych klientów, jak ten stosunek kosztów do przychodów może się różnić po dodaniu kosztów adsów. Tak, czyli w tej kolumnie przedostatniej mamy stosunek kosztów do przychodów w ujęciu dziennym bez Allegro Adsów, a w kolejnej kolumnie mamy stosunek kosztów do przychodów już z wliczeniem tych Allegro Adsów. No i tutaj te różnice dochodzą nawet do 6%, czyli jakby w ujęciu biznesowym uważam, że bardzo dużo. I to jest jeszcze z perspektywy konta, ponieważ jak zejdziemy sobie głębiej i zaczniemy analizować to z perspektywy kategorii czy z perspektywy produktu, to te różnice są jeszcze większe. Czasami dochodzi do sytuacji, w której po wliczeniu kosztów Allegro Ads do danego produktu, do danej kategorii, okazuje się, że sumaryczne koszty są 3 razy większe niż osiągany przychód i wielu sprzedających dokłada do interesu, mimo że tego nie widzi, ponieważ ta skala z perspektywy całego konta jest dla nich ok. I teraz jak ta cała wiedza i ten cały system, który sobie wymyśliliśmy, przekłada się na konkretne funkcjonalności w systemie. Przede wszystkim stworzyliśmy zakładkę rentowność konta, która jest pewnym ułatwieniem. Ona pokazuje te dane, które też pokazuje Allegro, no ale jedną z tych nowości, które tu wprowadziliśmy, jest to, że koszty adsowe, koszty kampanii Allegro Ads możemy sobie przypisać do każdego miesiąca, do każdego dnia, tygodnia, w zależności jak ktoś chce to monitorować. No i dzięki temu określimy sobie stosunek kosztów do przychodów dla danego dnia lub tygodnia, no i tak samo poziom zysku. Natomiast to, co jest jakby ogromnym game changerem, to jest rentowność kategorii. Czyli jakby my bierzemy pod uwagę wszystkie kategorie, w których sprzedajecie, analizujemy, ile wydajecie na Allegro Adsy w tych kategoriach i wtedy wyliczamy stosunek kosztów do przychodów dla każdej kategorii, dzięki czemu wyliczamy też ten zysk allegrowy. No i jak spojrzycie, no to tutaj ta średnia, stosunek ten kosztów do przychodów dla konta, no to on wynosi 37%. No ale mamy dwie kategorie, w których jest 48%, 52%. Pytanie, czy dlatego sprzedającego to jest ok, czy jednak to jest coś, co warto zoptymalizować, tak, nie wiem, podnieść ceny na produktach w tej kategorii, podwyższyć stawki lub zmniejszyć, żeby w Allegro Ads wykręcić większy zwrot z inwestycji, no bo chodzi o to, żeby każda kategoria była dla nas rentowna, chyba że jest element strategii, w którym jakby inwestujemy w tą kategorię. No i jeżeli mamy taką kategorię, w której chcemy zoptymalizować ten stosunek kosztów do przychodów, no to oczywiście przechodzimy już do rentowności ofert w tej kategorii, czyli wtedy już przypisujemy te koszty adsowe dla każdego produktu, wyliczając stosunek kosztów do przychodów dla każdej oferty. I znowu mamy przykład oferty, w której mamy stosunek K do P 36%, czyli wydaje się ok. Natomiast mamy ofertę, w której mamy 62% i ona robi dość dużą skalę, dużo też wydajemy na adsy, więc prawdopodobnie od razu trzeba iść do panelu Allegro Ads i zoptymalizować kampanie, w których, czy grupy reklam, w których ta oferta jest. No bo wnioskuję, że K do P na poziomie 75% czy 62% to raczej nie jest zysk dla waszego biznesu, mimo że ten zysk allegrowy istnieje. Natomiast jak dodamy tutaj te, nie wiem, ceny zakupu i wasze koszty biznesowe, no to prawdopodobnie do tych produktów dokładacie. Idąc dalej już jakby obok tej głównej funkcjonalności do liczenia rentowności oferty kategorii konta, stworzyliśmy też jedną funkcjonalność, która, jak ja to nazywam, zamieni strukturę specjalisty na strukturę kategorii, czyli na taką strukturę biznesową. Już tłumaczę, o co chodzi. No bo często specjaliści, często agencje, jeżeli tworzą kampanie Allegro Adsowe, no to tworzą kampanię na bestsellery, tworzą kampanię na najmniejszą stawkę, tworzą kampanię, która się nazywa, nie wiem, ostrzegawcza Allegro. I o ile tutaj można to optymalizować pod zwrot inwestycji, to to totalnie nie mówi o tym, ile mamy kosztów w adsach, jaki mamy zwrot z inwestycji dla danej kategorii. I to, co robi nasz system, to on wszystkie kliknięcia, jakby cały ten koszt Allegro Adsów analizuje i zamienia na strukturę kategorii. Mimo że ta struktura konfiguracyjna, jaką wykonaliście w Allegro Ads, ona temu nie odpowiada. Więc jakby my przeliczamy to, żeby móc też dokładnie policzyć tą rentowność kategorii dla całego tortu, czyli jakby dla tego całego waszego przychodu osiąganego na koncie. No i oczywiście, jeżeli widzimy tutaj mega słaby zwrot, no to trzeba wtedy wrócić do konfiguracji, bo może zdarzyć się tak, że oferty z tej kategorii są w 15 grupach reklam. Często tak się zdarza z perspektywy konfigurowania Allegro Adsów. Więc jakby to jest ciekawa informacja, natomiast jakby też wdrożenie zmian w Allegro Adsach będzie wymagało dostosowania też stawek, dostosowania też grup reklam pod to, co mamy w danych kategoriach. I teraz mamy te dane o rentowności, mamy te dane o Allegro Adsach i to, co my planujemy zrobić dalej, no to jest przede wszystkim dodanie tej kolejnej kolumny z procentem marżowości, z cenami zakupu lub cenami produkcji. No bo o ile może wystąpić taki case biznesowy, że jeżeli mamy 36% K do P w jednym produkcie, w drugim mamy 62% K do P, no to ten produkt i tak może generować więcej zysku dla Was biznesowo niż ten, co ma 36%. Z racji tego, że produkujecie go sami, że macie o wiele większą marżę na nim i dopiero po dodaniu cen zakupu czy ceny produkcji jesteście w stanie przeliczyć prawdziwy zysk. I to jest to, co my chcemy zrobić w skali miesiąca, 2 miesięcy, żeby wtedy mieć kompleksowy raport, ile zarabia każdy sprzedający na swoich produktach, bo to ma posłużyć do tego, jak konfigurować Allegro Adsy, to ma posłużyć do tego, jaką cenę ustawić na produkcie, ponieważ często jest taki błąd, że sprzedający ustawiają cenę na produkcie mniejszą, większą, żeby zarabiać, ale oni nie analizują tego, ile wydają w adsach i oni, nie wiem, podwyższają cenę, zmniejszają cenę, no okazuje się, że te koszty dla danej oferty są ogromne i oni i tak na tym nie zarabiają. Więc dla mnie i dla pirk Spark ważne jest to, żeby najpierw zebrać wszystkie dane dla 100% przychodu, czy to na ofercie, czy to na kategorii, nie tylko dla tego, co widzimy w Allegro Ads, przypisać do tego ceny zakupu, co teraz robimy ręcznie z klientami i wtedy na bazie zysku zarządzić ceną, zarządzić strategią, no bo głównym KPI-em, głównym kluczem czy celem biznesowym jest to, żebyście na Allegro zarabiali więcej. I pod kątem merytorycznym to z mojej strony to wszystko. Ja bardzo lubię dzielić się wiedzą, jeżeli chcielibyście mnie o coś zapytać, chcielibyście budować coś wspólnie z nami pod kątem raportowania, czy w ogóle odezwać się o współpracy, jeżeli chcielibyście, żebyśmy Wam pomogli, no to zapraszam do mojego LinkedIna, możecie też pisać do mnie maile, a jeśli chcecie skorzystać z darmowej wiedzy, którą się dzielimy na blogu, czy też e-bookami, które tworzymy, zapraszam na pirk Spark. A jeżeli zaciekawił Wasz system liczenia rentowności, no to zapraszam na allespark.
Super, dzięki Oskar. Naprawdę dużo mięsa, <laughs> dużo konkretnej wiedzy. My te linki wszystkie umieścimy pod filmem dodatkowo, ale powiedz mi, czy widzowie będą mogli Ci też zadawać pytania, w jaki sposób odniósł się do nich w komentarzach.
Zachęcam, bardzo chętnie dzielę się wiedzą, więc jeżeli to będą merytoryczne pytania, to ja nawet poświęcę trochę czasu, żeby tam odpowiedzieć, a jeżeli ktoś chce wejść jakby w dyskusję i w jakieś głębsze tematy, to też zapraszam na LinkedIna do mnie po prostu napisać bezpośrednio.
Super. Dziękujemy wszystkim, którzy byli dzisiaj z nami. I tak jak wspomnieliśmy, te linki wszystkie będą pod filmem, także jeśli macie pytania, wiecie gdzie pisać, gdzie znaleźć narzędzie allespark. A w dzisiejszym odcinku myślę to już wszystko, natomiast pewnie będziemy jeszcze nie raz tutaj gościć Oskara na kanale. Dzięki Oskar za prezentację i jak zwykle.
Dziękuję Ci bardzo, Dawid, za tę możliwość.
I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.
Cześć.